Znajdź szafkę z przedmiotem, który sprzedaje Ruby. Sprzedajesz coś? Powiedz nam!
Ja wiem, pokazała nam w pokoju. Sprzedaje ubrania, które maluje na zamówienie, a jej przebojem są trampki.
Dzięki, Belle. Szafki za mną. Lubię sztuki mieszane, czyli inaczej mówiąc, potrafię zrobić dzieło sztuki z dosłownie wszystkiego. Staram się szukać najróżniejszych środków przekazu i uczę się różnorakich technik. Podkręcam barwy wszystkiego, co widzę, bo tworzenie to dla mnie najlepszy sposób na przekazanie tego, co chcę powiedzieć.
Kto to? To ona? Co napisała?
Wybrali cię, powiedz.
Tak, Krystal wysłała mi okładkę. Chyba napisali o mnie artykuł.
Ale super, że ci się udało, serio!
Cieszycie się? Cieszymy się!
Jasne, że tak.
Dziękuję. Jesteście najlepsze, naprawdę.
Jej, ładnie rysujesz.
Colin, prawda?
Serio? Nie znasz mojego imienia po tych wszystkich wspólnych rozmowach?
Może nie zrobiłeś na mnie wrażenia. <laughs>
Pierwszaki, proszę o uwagę.
Przyszliśmy dać wam prezent powitalny. Zapraszamy was na imprezę kolorów o 20:00 w głównej. Do zobaczenia.
I oczekuję super stylówek. Nie błyśniecie, nie istniejecie.
Szkolna impreza? Biegnę się szykować! Z drogi!
<laughs> W sumie to jej się nie dziwię. Imprezki starszaków są kozak.
A w tym roku to już w ogóle, bo moja przyjaciółka Poppy jest DJ-ką. Spotkamy się na miejscu?
Ja i ty na parkiecie? Wchodzę w to.
Pięknie. Zobaczymy, czy zapamiętam twoje imię. Twój chłopak? Colin, o co tu chodzi? Skyler jest twoją dziewczyną?
Nie, Sky, rozmawialiśmy o tym. Mamy być parą w Rainbow High, ale dajemy sobie na luz.
Tak, dajemy na luz, ale to nie znaczy zrywamy. O, nie.
Sky, stój! Przepraszam, wiem, że dałem plamę, ale...
Nie przepraszaj, zbłaźniłeś się. Znikam już, idę poszukać Sky.
Kać.
Właśnie, że możesz i musisz spotkać się z nim. Impreza należy do nas. Wracamy tam i rządzimy. Idziesz ze mną?
Tak, idę z tobą.
No nie wiem, jakoś tego nie czuję.
Serio? To już czwarte podejście do tego projektu.
Tak, ale mamy zrobić coś, co pokaże ducha tej szkoły. A tu go nie znajdziesz.
Wszystko okej? Bo odnoszę wrażenie, jakbyś nawet nie chciał spróbować.
Ach, masz rację, przepraszam. To nie przez ciebie, tylko... Tak jakby strasznie się stresuję dzisiejszym meczem.
Meczem?
Meczem?
Tak, to znaczy cieszę się, że dostałem szansę, ale jeśli nawalę, popsuję najlepszy sezon tej drużyny. Nie wybaczą mi.
Stary, ciężka sprawa. Rozumiem cię.
No i słyszałaś reakcję na korytarzu. Chcą tamtego, nie mnie. Ale jestem gotowy. Dam radę.
Wiem, nie mam żadnych wątpliwości. Okej, zobacz.
Wow, wow, wow. Że niby taka niewzruszona, co? Nie widzisz, ile prawdziwych perełek jest na tych wieszakach?
A nie o to chodzi. <laughs> Te ciuchy są sztos, tylko chodzi o Aidena.
Daj sekundę, muszę pomyśleć.
Trochę głupio mi o tym mówić, ale jesteście jego przyjaciółmi. Przydałaby mu się pomoc. Powiedział, że stresuje się tym dzisiejszym meczem.
A, tak, wiem, ale nie ma czym. On wymiata na boisku. Uuu, inspo. Przymierz te.
Zaraz, wiedziałyście?
No pewnie, że tak. Próbowałyśmy dzisiaj wszystkich nakręcić. Nie wyszło najlepiej, ale co poradzić. Czapka tak, torba tak, ale reszta odpada.
Mam pomysł! Cała szkoła będzie mu kibicować! Rainbow High! To będzie najlepszy doping w waszym życiu, bo właśnie tak pokażemy wam siłę tęczy! To specjalnie dla naszej wspaniałej drużyny! Rainbow High, gotowi to hop! Niech tęczy blask da nam moc! Każda z nas siłę ma, cały skład do końca gra. Talent, werwa, w to mi graj! Wszyscy razem Rainbow High! Do boju! Kto zdobędzie punkty? My! Kto wygra mecz? My! A kto nam dziś zabłyśnie? Aiden! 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 Aiden!
Woohoo! Dzisiaj damy czadu! Najważniejsza jest drużyna, a z taką współpracą na pewno zwyciężymy! Nie ma na co czekać, zgarnijmy ten puchar! Nieźle. Logo i ten pokaz. Nawet nie wiedziałem, że tego potrzebuję aż do teraz. Dziękuję każdej z was.
Trzymamy za ciebie kciuki. Cała szkoła ci kibicuje. Talent, werwa, w to mi graj! Wszyscy razem Rainbow High! Aiden górą! Jest tyle pięknych rzeczy, które chcę stworzyć jako artystka. Wiem, jaka to trudna droga, ale pójdę nią, bo tylko wtedy mogę być sobą. Jestem wdzięczna. To jest moja tęcza.